Hello wszystkim. Hello, hello, hello.
Dobry.
Dzień dobry.
Tak, panie Rafale.
Dobry. Dzień dobry, dzień dobry.
Smile, smile, my friend, smile.
Always smile.
Always serious.
Dzień dobry. Dzień dobry. Witamy serdecznie.
Dobrze?
Dobrze.
Pięknie, Bartuś. Asysta nowa będzie. Kolejna malinka.
Cieszę się z tego pierwszego wygranego meczu. Na pewno to nas zbudowało. No, na pewno jest to dla nas ważne, że jeszcze w tym sezonie nie przegraliśmy u siebie i chcemy ten stan rzeczy na pewno utrzymać w zasadzie do końca. Myślę, że jest to możliwe, żeby nie przegrać, a no, w tym najbliższym meczu na pewno chcemy wygrać, więc nastawiamy się na ciężki mecz, ale na pewno zrobimy wszystko, żeby zdobyć 3 punkty.
Skacze bądź! Dwa przewroty w przód! Dwa przewroty!
My ball! Carlos, tył!
Co to jest tył?
W Gliwicach na pewno ten doping był słyszalny od początku do końca i na pewno to dawało nam takiego dodatkowego kopa też. No i liczymy na podobne wsparcie też u siebie, a w zasadzie jestem pewien, że tak będzie i wspólnie osiągniemy ten cel. Trudny przeciwnik na pewno, bo te mecze z Zagłębiem w ostatnich latach różnie wychodziły i tutaj na swoim stadionie przegrywaliśmy wysoko i w Lubinie wygrywaliśmy. W tym sezonie z kolei jest to jedna z dwóch drużyn, która z nami wygrała. Nie podchodzę do tych meczów tak, że to jest jakiś rewanż, po prostu no, nasz cel się nie zmienia, czy to jest ten rywal, czy inny, czy z nami wygrał, czy przegrał. To tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia i no, zrobimy wszystko, żeby zrealizować nasz plan, nasze założenia. Po prostu musimy wygrać.
Temu z nimi nie idzie, bo